No czemu nagrywasz już, Hania?
Jak się czujecie przed chrztem?
Czekaj, zestresowani.
Ja nie wiem, czy mam się ładnie ubrać i to jest mój problem.
A ja wyglądam i tak źle, więc to mi pomoże się dobrze ubiorę, czy nie.
Ale naprawdę mogę tak iść ubrana?
Nie możesz.
Możesz iść, prawda?
My na tym obozie żyjemy w ciągłym stresie po prostu. No. Ja mam wizytę umówioną do kardiologa później, po powrocie.
Opowiadacie tam bzdury.
Bzdurzysz.
Nie, my tu nic nie robimy.
A po co wam ten...
Jest 16:40 i oficjalnie rozpoczynamy chrzest.
Zaczynamy chrzest! Nasza grupa do nas. Chodźcie.
Chodźmy!
Chodźmy!
Słuchaj, zrobię sobie bardzo. Teraz sprzedaż 15 gazet.
What? Nie mam gazet.
Przez pół godziny. Dostaniecie od pani tej.
A jak się nie uda?
No to spieprzycie.
A jak nie sprzedam, to co?
Pani Tamara jeszcze!
No to co, nie ma
Pani Tamara jeszcze!
Pani Tamara.
Super babka, no.
Jeździ longboardem.
Longboardem.
I longboardem też jest pani Tamara longboardem. Się porusza. Się porusza. Co zrobisz?
I swym głosem każdego wzrusza.
A musimy to opuścić do 17 na antenę?
Klaudia, co sądzisz o waszym wierszu?
No więc mówię, Rym do najmniejszy.
Sądzę, że jest nieskładny, gdyż jest bardzo twórczy. I nie wiem, co jeszcze w tej sprawie powiedzieć.
Sondę uliczną. Co pan pani sądzi o krasnoludkach?
O.
Musicie zebrać, stop! Musicie zebrać 5 wypowiedzi. Trzeba to nagrać na dyktafon albo na kamerę.
Dobra, to dyktafon.
Nagrywasz.
Ja mogę aparat
Dobra, ja mogę nagrywać.
Dobra.
Macie na to pół godziny.
Patrz!
Okej.
Nagrajcie, pamiętajcie, pięć osób, co pani sądzi o krasnoludkach?
A mamy dyktafon?
Dzięki.
Go!
No tak. Ile ich ma być, Hania?
Słucham?
Ile ich ma być? 5?
Mieliście to napisane. No.
Ej, to będzie luz.
Ej, ale ludzie wam odpowiedzieli?
No, że
Nigdy nie widzieli.
Ale myślisz, że są.
Ale myślę, że są.
Dobra.
Czekaj.
Tak dyskretnie.
Mamy tylko jeden dyktafon. Możemy się rozdzielić?
Wy nie.
W telefonie bierzcie dyktafon.
No właśnie, nie możemy się rozdzielić. Nie, nie wolno wam się rozdzielać. Bo się później porozdrabniacie.
Mimo, że ty to nagrywasz?
Już, co zamierzasz zrobić teraz?
Kiedy? Teraz?
Teraz, tak.
Nie wiem jeszcze.
A oto kadra obozu dziennikarskiego, która wypoczywa, podczas gdy inni uczestnicy obozu beztrosko się męczą.
Uwaga! Mariusz, jesteś gotowy odpalać Iwonę?
O!
Nagrajcie interesujący dżingiel do rewalstacji z wielorybami w placu w roli głównej.
Nie ogarniam.
Mariusz, no kto otworzy te chipsy, ciecie? Miał być na jutro!
Dobra.
Zajebie cię, Mariusz!
Wieloryby pozdrawiam dewastację.
Z wielorybami jako główny?
Ale z kamerą.
Łatwiej na...
Nie, dżingiel, nagrać trzeba.
Chodźcie.
Wieloryby z Rewala pozdrawiają Rewal Stację 99,2 FM. Wieloryby z Rewala pozdrawiają Rewal Stację 99,2 FM. Ja mówię niewyraźnie, nie mogę mówić.
No jest.
Wyraźnie.
Co teraz?
Kolejne, ale musi teraz, jedna osoba musi to zgrać. Bo to musi wpływać na stronę.
Dobra, kto to
A teraz reszta idzie ze mną.
Zgrywasz?
Ja? Ale ja się
Ale jak to się zgrywa z tego?
Ej, to czekajcie, bo kabel pójdzie. To 3 sekundy.
To jest zgralisz, może co?
Cała reszta idzie ze mną. Kolejne zadanie.
Co? Ej, to ty to zgrasz?
Nie dotykać fromażów. Fromaże są moje.
Agata, co nam powiesz o lejsach fromaż?
Lejsy fromage są moje! Co to wam powiem? A Martyna pije moją ryżanę, co tu się dzieje w ogóle? Ja pierdzielę.
Oddaj!
Dobra, ciecie, psułaś mnie.
Ej, dajcie mi laptopa!
Uwaga, uwaga, uwaga!
Dajcie mi laptopa!
Musicie przygotować reklamę lampy ulicznej, która trwa 30 sekund.
Ale muszę mieć laptopa!
O, super.
Nagrać trzeba ją. 30 sekund trwać.
Sio, sio, jest tu laptop?
To ja wezmę to.
Ej, ona ma hasło, fuck.
Co sądzisz, Natalia?
Macie może?
Co sądzisz o waszym najnowszym zadaniu polegającym na nagraniu reklamy?
Sio, sio!
Myślę, że jest najlepszym zadaniem, na pewno lepszym niż sprzedawanie gazety, ponieważ
30 sekund, 30 sekund ma trwać ta reklama.
30?
Tak, 30 sekund.
Myślałam, że mamy 30 sekund, żeby nagrać to.
No, dziękuję.
Nie. Nareszcie tylko ja i moje chipsy. Nareszcie ja i moje chipsy. Wszystko mi wyżerają. Poprzednie się już skończyły. W każdym razie mają teraz do zrobienia reklamę lampy ulicznej. Życzę im szczerego powodzenia. Siedzenie tutaj, będąc osobą, która ich kontroluje, jest o wiele fajniejsze niż bieganie z kamerą. W każdym razie to wspaniała grupa. Oni na pewno mają wielki potencjał. Jeśli mnie o to spytać.
Proszę Państwa, oto piękna uliczna latarnia, smukła, daje dużo światła. Nasza reporterka, która zaprezentuje to moje wino. Świeci jasno, jest wysoka, jest. Najcudowniejsza latarnia na świecie! Musicie taką mieć! Da, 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 da. Idealna na ulicy. Próbujecie nas zabić tymi zadaniami, co nie?
Nie, nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Nie, nie kochacie nas.
Jak by ci się podobało to zadanie?
Lubię stawać na wysokich świetlikach na pewno.
Ale to jest tak daleko, to ja to się nagram.
Jak się czujecie po tym niezwykle wyczerpującym chrzcie?
Pełna energii! Pełna energii!
A jakie macie plany na przyszłość?
Takie szczęśliwe. Nasze plany na przyszłość to...
Dobrze się bawić. Nie drzyj się!
Janek nas! Janek nas woła!
Nie wiemy, jeszcze nie wiemy, co nas czeka.
To się okaże, to się okaże.
To się okaże, wszystko się tu okaże.
Na pewno doniesiemy obozowi, jakie są nasze plany.
Tak, wszystko wstawiamy na stronę.
A jak będziemy dziennikarzami, to może nas usłyszą, albo zobaczą, albo będą czytać nasze teksty.
Tak, dobra właśnie. Może zabłyśniemy w radiu. Agnieszka.
Jak widzimy, jedna z naszych delikwentek jest już zmęczona.
Może teraz Nie jest zmęczona.
Pokazuje język.
Nie jest zmęczona, myśli.
Dobra, idziemy nagrywać reklamę.
Delikwentka myśli. Idziemy nagrywać reklamę.
Janie, gdzie teraz idziemy?
Reklamę.
Gdzie teraz idziemy?
Weronika coś tam powiedziała. Idziemy nagrywać reklamę.
Tak, ale fajnie, że zostawiliście to coś.
Futerał. No mów.
Polecam płot, że skoczy przez niego każdy kot.
Okej, dzięki. Już?
Tak.
Nagrywasz już?
Tak.
Płot nawet poleca Król Morza.
Reklama płotu, to tak zwanego ogrodzenia, jest bardzo potrzebny. Wszystkie pieski chodzą i zostawiają po sobie ślad. Przy tym wszystkie krzewy wysychają. Płot naprawdę jest potrzebny. Z własnego doświadczenia musiałam wyrwać 3 krzewy i zasadzić nowe, bo były uschnięte przez pieski.
Moje życie było szare, nudne, nieciekawe, ale zmieniło się po tym, jak odkryłam płot. Mój płot jest kolorowy, ma wszystkie kolory tęczy i od czasu, kiedy rano wstaję, wychodzę na balkon i patrzę na mój płot, jestem od razu wesoła i szczęśliwa. Aż chce mi się żyć.
Dzięki temu płotu możemy mieć prywatność.
To był Mariusz. To Mariusz i Martyna. Kto piszczał? To Mariusz piszczał na końcu Martyna.
A właśnie zakończyło się czytanie wiersza jednej z grup w Rewastacji.
Bo mnie uderzyła. Wbiła mi długopis w nogę. Wbiła normalnie długopis w nogę.
Mariusz, jak się czułeś, czytając wiersz?
Zaje fajnie, o! Będziemy musieli być bardzo. Tak.
Jak ci się, Kacper, podoba chrzest?
Nagrywają cię.
Jest źle.
Ktoś cię kameruje?
Bo muszę siedzieć w radiu zamiast wesoło leżeć w łóżeczku.
To chodź, idziemy.
Puść mą rękę. Ja mówię ci.
A ty, Bartek, jak oceniasz trudność zadań?
Kamila do was by pomachała.
Są banalne.
Przysięga młodszej braci dziennikarskiej, Potęga Prasy 2014, drugi turnus. My, młodzi adepci sztuki dziennikarskiej, ośmielamy się stanąć przed wielce szanowną, wysoko urodzoną, oświeconą i jedyną w swoim rodzaju kadrą.
Ale oni mają to powtarzać.
Masz to powtarzać, nie?
No to,
A oni za mną, a ja myślę, że to nie powtarzać.
Tak, Agatko,
To jeszcze raz, tego nie było.
Okej.
Czyli po kolei, po przecinku. A, przecinku? Dlaczego ja? Aha, dobra, jeszcze.
Podejdź bliżej stąd.
Powtarzajcie, no nie? My, młodzi adepci sztuki dziennikarskiej,
My, młodzi adepci sztuki dziennikarskiej.
No,
więcej entuzjazmu.
My, młodzi adepci sztuki dziennikarskiej.
Ośmielamy się stanąć przed wielce szanowną, wysoko urodzoną,
Wysoko urodzoną, oświeconą
oświeconą i jedyną w swoim rodzaju kadrą
i jedyną w swoim rodzaju kadrą
oraz bracią dziennikarską starszą,
oraz bracią dziennikarską starszą, Przykładem świecącą.
przykładem świecącą. Przysięgamy, co następuje.
Przysięgamy, co następuje.
Głośniej.
I teraz mam mówić, że oni przysięgają. Mam też
Nie, długopisu swego.
A, czyli powtarzają też. Długopisu swego,
Długopisu swego,
notesu niedostępnego,
notesu niedostępnego,
sprzętu wszystko nagrywającego
sprzętu wszystko nagrywającego i baterii,
i baterii, nawet w zagrożeniach zdrowia,
nawet w zagrożeniach zdrowia,
życia i godności osobistej,
życia i godności osobistej, Nigdy nie porzucać.
nigdy nie porzucać. Informatyka o internet wiecznie się pytać.
Informatyka o internet wiecznie się pytać.
Co to Co? W rewelacjach,
W rewelacjach, rewastacji
rewalstacji i w tewa rewal zawsze tylko prawdę zapodawać.
i w tewa rewal Zawsze tylko prawdę zapodawać.
Nadane imię dziennikarza godnie nosić.
Nadane imię dziennikarza godnie nosić.
Po przysiędze.
Po przysiędze, tak możecie odpocząć. Tak. Zrobiliście swoje.
Teraz podskoczyć z radości.
Yeah.
Kto tą przysięgę pisał? Kto tą przysięgę pisał? Kto tą przysięgę pisał?
Może mogłaby nas szanowna kadra na pizzę zabrać?
Nie mogłaby.
Czemu?
Brak funduszy.
Bo Kasperku za mało gazet sprzedałeś.
O.
Sprzedałem dzisiaj dużo.
Kiesiu przegrał.
No.
Martyna nie słyszała. Bardzo dobrze.
Jakbyś więcej gazet sprzedał, byłoby na pizzę. A tak jest na dwie kulki lodu.
Chodź, ja cię zawsze przygarnę.
Ale będą, spoko.
O!
Musi się
Dzisiaj jest zbyt duże święto, rozumiemy.
No, spoko, spoko.
Wszystko zrozumiałe.
Dobrze, ja na koniec jeszcze ktoś?
Więcej.
Nie. Dobra, to ja będę ostatni.
Okej. Jasiek już podpisałeś?
Podpisał.
Dobra, no to podpisane. O i tutaj może paznokcie.
Hania, podpisane, hejo!
Jest? Wszystko.
Kto tą przysięgę pisał?
O, już to.
Że mikrofon włączony działa lepiej?
Że mikrofon włączony działa lepiej?
Zapamiętać.
Zapamiętać.
W radiu i telewizji pełen uśmiech do mikrofonu stosować.
W radiu i telewizji pełen uśmiech do mikrofonu stosować.
Na kamerę i mikrofon się nie obrażać.